Emisja serii D dwadzieścia, tak? Kwiecień, czerwiec. Emisja pod dość, dość przewrotnym tytułem Budzimy inwestorów. Emisja, z którą były związane różne inne działania, o których, o których jakby wszyscy wiemy i nie muszę tutaj głośno o tym mówić. Nie ukrywam, zakończyła się sukcesem, który, znaczy zakończyła się sukcesem, kropka. Natomiast chciałem dodać, że jesteśmy bardzo zaskoczeni. Jesteśmy bardzo zaskoczeni skalą, ponieważ przerosło to nasze najśmielsze oczekiwania, jeśli chodzi o pozyskiwanie środków i pozyskiwanie nowych inwestorów. To jest emisja, która przyniosła kilkukrotnie więcej środków w, w ciągu tych trzech miesięcy niż jakakolwiek emisja w historii BREWE Leasing jako emitenta od sierpnia dwa tysiące piętnastego roku, przypominam. Od tego czasu jesteśmy emitentem. Najpierw obligacji, a w tej chwili już równy, zakończyliśmy równy rok bytności jako emitent naszych kwitów dochodowych opartych na, na prawie wekslowym. Także ja wszystkim gratuluję, którzy czuli chęć, potrzebę, zaangażowali się w działania w tym drugim kwartale, kwiecień, czerwiec, którzy osiągnęli sukces w postaci dużego wolumenu, bardzo dużego wolumenu sprzedaży. Tym wszystkim, którzy pozyskali do współpracy nowych inwestorów, bardzo dziękujemy nowym inwestorom, jak również tym naszym dotychczasowym, którzy, którzy byli z nami przy tej emisji. Szczególne podziękowania dla konsultantów, którzy do tej pory byli mniej aktywni bądź nie byli aktywni, a okazało się, że może nawet nie tyle oni obudzili inwestorów, ile sami się obudzili i zaczęli intensywnie działać i to się jakby przenosi już na kontakt tej kolejnej emisji, która się rozpoczęła G dwadzieścia od, od dziesiątego lipca, bo, bo aktywnie pobierają dokumenty i, i starają się działać. To tak w skrócie, jeśli chodzi o, o D dwadzieścia. Dodam tylko, że oczywiście wszystkie emisje, mówię o kwitach dochodowych, wszystkie emisje, które, które do tej pory miały miejsce, są zgodnie z warunkami emisji zabezpieczone. Myślę tutaj o administratorze zastawu, o trzech siódemkach, podaniu się egzekucji na jego rzecz. Myślę tutaj o zabezpieczeniu w postaci zastawów rejestrowych na pakietach wierzytelności, jak również oczywiście o złożeniu weksli do, do depozytów, tak, do, w kancelarii notarialnej, do depozytu notarialnego. To wszystko wykonujemy w dalszym ciągu zgodnie z warunkami emisji w terminie.
To tak w skrócie, jeśli chodzi o, o to, co, co ja chciałem przekazać. No, pracujemy normalnie. To, że spotykamy się na wideokonferencji, to, to, to nie znaczy, spotykamy się też w realu. Te, te działania, które wdrożyliśmy w okresie pandemii, typu wideopodpis, akurat mniej funkcjonuje, jeśli chodzi o, o inwestorów, ale bardzo fajnie funkcjonuje nam, jeśli chodzi o podpisywanie umów z klientami, bo faktycznie ze względu też na zwiększony wolumen tych, tych, ilość klientów, którą obsługujemy, ciężko by było nam, i to pozyskiwanych bezpośrednio przez nas, przez nasz dział sprzedaży, nie przez pośredników, ciężko by było nam jeździć po kraju i podpisywać te umowy. Szef sprzedaży, pan Rafał Macoch, postawił na, na ten wideopodpis, na tą wideoweryfikację i cyklicznie wykorzystuje ten, ten instrument. I tak jak mówiłem na początku, pewne rzeczy z nami zostaną, pandemia będzie czy odejdzie, ale pewne tego typu rozwiązania, jak chociażby dzisiejsza wideokonferencja czy wideopodpis z nami, z nami pozostaną i będziemy z niego, z niego korzystali. Um, oczywiście jesteśmy też, urlopujemy się, gdyby, gdyby ewentualnie pojawiły się jakieś, nazwijmy to, kłopoty czy problemy, że potrzebujecie się skontaktować z kimś od nas, no to, to w danym momencie, danej, w danym tygodniu danej osoby może nie być, ale, ale oczywiście mamy zastępstwa i, i, i pracujemy, pracujemy normalnie. Z mojej strony na razie tyle. Mamy w tej chwili tą emisję nową G dwadzieścia, która po roku czasu, po roku doświadczeń, czterech emisji, rozmów z inwestorami, konsultacji, konsultacji z wami, z pośrednikami, z konsultantami, została przebudowana, zmodyfikowana w stosunku do wcześniejszych warunków. Wydaje mi się uproszczona na pewno. Zdecydowanie zostały, zostały, została technologia jakby technologia, może nie pozyskiwania, ale technologia i, i przedstawiania tej, tej propozycji inwestorom i potem domykania samej transakcji została bardzo uproszczona. Uważam, że stało się to in plus. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy zgłaszali, wszystkim z Was, którzy zgłaszali jakieś swoje uwagi, jakieś komentarze i w ciągu roku, i, i, potem, i potem w czwartym kwartale, i pod koniec również z kilkoma, z kilkoma z Was konsultowaliśmy to też bezpośrednio, te nowe rozwiązania, żeby, żeby gdzieś nie popełnić jakiejś, jakiejś pomyłki i, i żeby ten nowy twór, to G dwadzieścia i kolejne emisje były takie no wspólnie, wspólnie razem zbudowane. I mam nadzieję, a nawet jestem przekonany, że udało nam się to, że udało nam się to w takiej formie zrobić.
Omówienie tych i tych warunków, i tego G dwadzieścia, które wystartowało dziesiątego lipca, oddaję w ręce i oddaję głos panu Pawłowi Zarębie-Śmietańskiemu. Panie Pawle, bardzo proszę, bardzo proszę o omówienie tego tematu.
Witam Państwa. Tak jak słusznie mówił pan prezes, na pierwsze urodziny naszego kwitu dochodowego wprowadziliśmy pewne modyfikacje, bo ten rok pozwolił nam na zebranie nieco doświadczeń. Pierwsza zmiana jest taka, że emisja rozpoczyna się od dziesiątego lipca. To wynika ze względów czysto technicznych, mianowicie no nie, nie chcemy, żeby się nam nawarstwiały płatności w sensie liczby przelewów na jeden dzień, czyli, czyli na koniec każdego kwartału, tylko teraz pewnie zrobimy parę emisji, czy, czy, czy tak samo w cyklu rocznym, czy, czy, czy jakoś trochę inaczej, to pewnie się z czasem okaże. Pewnie zrobimy parę emisji właśnie począwszy od dziesiątego dnia miesiąca, później pewnie znów zrobimy jakiś przeskok na, na przykład na dwudziesty dzień miesiąca, ale to, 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 to się będzie okazywało w międzyczasie. Jest to oczywiście zmiana drobna, ale o, dla porządku o niej informuję. Nieco większa zmiana wynika z tego, że został skrócony okres trwania kwitu dochodowego z osiemnastu miesięcy na piętnaście miesięcy, licząc od dnia zakończenia emisji, co oznacza, że od, od początku emisji no to jest osiemnaście miesięcy, ale mm, Państwo pewnie też już o, o tym wiedzą, dla, dla porządku o tym informuję. Może to mieć, ponieważ jest ten pierwszy okres jest, jest, jest skrócony, może mieć to wpływ na jak, jak wysokość prowizji, ale, ale to, to, to są sprawy indywidualnie negocjowane. No i wreszcie zmiana najważniejsza, która sprowadza się do tego, że ten tak zwany nominał, czyli okrągła wartość, odpowiednio pięć tysięcy, dwadzieścia tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy, występuje na samym końcu okresu oferowania, a nie na początku, tak jak było dotychczas. Myślę, że to w zakresie sprzedaży jest to bardzo korzystna zmiana, bo zamiast w tej chwili tłumaczyć inwestorom skomplikowany mechanizm rosnącej ceny, można dość prosto mówić, że sprzedajemy z dyskontem względem tej ceny finalnej, okrągłej.
Przy okazji warto zwrócić uwagę, że te kwity dochodowe są oprocentowane od tak zwanego nominału, co oznacza, że tak, tak naprawdę zysk inwestora jest większy niż by to wynikało w skali procentowej, jest większy niż by to wynikało tylko jakby z tej stopy dyskonta, która w pierwszym okresie jest siedem i pół procent w skali rocznej, bo, bo, bo po prostu inwestor kupuje ten papier wartościowy taniej, więc jakby ma mniejszy wkład, a tym samym ma wyższą stopę zwrotu niż to by wynikało tylko z tego nominalnego obliczenia. Myślę, że warto na to inwestorom zwracać uwagę. Tak jak to liczyliśmy, bo, bo tu też były zapytania i, i niejasności, cały, cały zysk w okresie tego cyklu, pięcioletniego cyklu inwestycyjnego obliczamy jako czterdzieści siedem przecinek zero siedem, dlatego że to jest liczone od ceny w pierwszym dniu oferowania. Jest, cena jest płynna, więc jakby ta stopa zwrotu zmienia się w czasie, ale ta, ta, tak jak mówimy, liczymy od, od początku, jest to czterdzieści siedem przecinek zero siedem procent dochodowości prze, prze, przez ten okres pięć, pięć ponad, pięć ponad lat. Jak Państwo pewnie wiedzą, onegdaj rozważaliśmy wprowadzenie jakichś rozwiązań antyinflacyjnych. To, to rozwią-, te rozwiązania antyinflacyjne są dalej przez nas jakby trzymane na podorędziu. Natomiast pandemia spowodowała, że nie zdecydowaliśmy się ich wprowadzić, bo po prostu obawy inwestorów zaczęły iść w zupełnie innym kierunku, właśnie związanych z pandemią, a nie ze stopą inflacji. Te, te zmiany w, w obecnej serii G dwadzieścia wprowadziliśmy na, właśnie na skutek sygnałów od państwa, czyli od inwestorów i dystrybutorów, żeby uczynić ten instrument bardziej zrozumiały. Więc ta, tak samo również czekamy na sygnały od państwa, kiedy te inflacja będzie na, na tyle dużym problemem dla inwestorów, że warto będzie wprowadzać takie rozwiązania antyinflacyjne.
Przypominam, że inflacja nieco wyhamowała właśnie na skutek recesji i pandemii, tym niemniej Polska wciąż jest na pierwszym miejscu w Unii Europejskiej pod względem inflacji i raczej należy się spodziewać, że ta inflacja będzie w najbliższych miesiącach rosła, a nie malała, wbrew temu, co zapowiadał prezes Narodowego Banku Polskiego, który straszył raczej deflacją, raczej się na nic takiego nie zanosi. Więc tak jak mówię, czekamy również na sygnały w tym względzie, albo może w innym względzie, gdybyście Państwo widzieli jakieś dalsze potrzeby modyfikacji naszego instrumentu finansowego. To tyle, co chciałem Państwu przekazać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie Pawle. O, dzisiaj może niezbyt obficie, ale pewnie ten sezon, sezon letni jest, chociaż nie ogórkowy, bo e, miłym zaskoczeniem było, że po tej bogatej serii i no, bogatej, obfitej w, pewnie w spotkania, zapewne w spotkania, w kontakty z inwestorami serii D dwadzieścia, te dziesięć dni przerwy do dziesiątego lipca i ten czas późniejszy, no wydawało się, że, że będzie rzeczywiście sezonem ogórkowym. No bo trudno po takiej kumulacji, zwłaszcza tej, która miała miejsce w czerwcu, w trzecim miesiącu serii D dwadzieścia, żebyś, żeby można było tak dalej intensywnie dystrybuować, oferować nasz kwit dochodowy w lipcu. No okazuje się, że jednak przypisy są od pierwszych dni, nie są jakieś wygórowane, są umiarkowane na takim średnim poziomie, jak to miało wcześniej w seriach w ubiegłym roku czy wiosną, wiosną tego roku. W przyszłym miesiącu będę, chciałbym, aby pan Rafał Macow, szef, szef sprzedaży, wystąpił, wystąpił na wideokonferencji, ponieważ powstały nowe programy, ma, on ma nowe, nowe pomysły, które wdrożył, jeśli chodzi o, o temat i pozyskiwania klientów, i przede wszystkim o, o procedowanie i, przepraszam, bo tak podglądam, o procedowanie i, i przedmioty leasingu, którymi się w tej chwili zajmujemy, także myślę, że to będzie ciekawy case, tak żeby, żeby, żebyśmy opowiedzieli, czy on żeby opowiedział, a żebyście Państwo mogli posłuchać. Drodzy Państwo, dziękuję za dzisiaj, dziękuję za te pół godziny wspólnie. No jesteśmy przecież na co dzień w kontakcie, więc gdyby cokolwiek się przypomniało komuś, były pytania, no to wiecie, jak nas znaleźć. Maile, telefony, spotkania bezpośrednie.
Życzę wszystkim dobrego, również pozdrawiamy, dziękujemy. Życzę wszystkim dobrego dnia, upalnego dnia, wytrwajmy jakoś, mamy środek lata, cieszmy się słońcem, bo, bo, bo za parę, paręnaście tygodni będziemy już troszeczkę w bardziej minorowych <laughs> nastrojach, przynajmniej niektórzy, i będziemy czekali na lato, na lato znowu ładnych parę miesięcy. Życzę wszystkim dobrego dnia, dobrego tygodnia. Dziękuję jeszcze raz, dziękuję panu Pawłowi za wystąpienie. Do widzenia.
Ja również dziękuję. Do widzenia.